Twoje dziecko używa brzydkich słów, przeklina, a tłumaczenie, zakazywanie, karanie jeszcze bardziej je nakręca. Pod tymi wulgaryzmami mogą kryć się jakieś niezaspokojone potrzeby albo napięcia dziecka. To poobserwuj dziecko, porozmawiaj z nim, wybadaj, co się stało, czego potrzebuje. Dziecko może też przeżywać taki okres fascynacji takimi słowami albo po prostu chce zwrócić na siebie swoją uwagę. Dlatego warto używać takich prostych komunikatów. Nie chcę, żebyś używał tych słów. Te słowa są obraźliwe, takie nieszanujące innych ludzi, którzy są tutaj. Dlatego jeżeli potrzebujesz je powiedzieć, to idź do swojego pokoju albo do łazienki i powiedz te słowo tyle razy, ile potrzebujesz. Czasami właśnie takie zwracanie dziecku uwagi jeszcze bardziej je nakręca, dlatego ignorowanie będzie też dobrym narzędziem. Spróbuj, może to zadziała, nie zwracać uwagi na to, co mówi dziecko. Możesz zaproponować, żeby wulgaryzmy zamieniać na stwierdzenia, słowa, które wymyślicie rodzinnie. Na przykład o kacza płetwa, o kurka wodna, a niech to skunks powącha. Możesz też powiedzieć, że używanie takich słów może spowodować, że ktoś nie będzie chciał się bawić, zadawać z twoim dzieckiem i twoje dziecko przez to może tracić różne fajne okazje na zabawę, na różne spotkania. Staraj się też nie reagować tak gwałtownie, z oburzeniem, bo to najczęściej nakręca tylko dziecko. Mów stanowczo i spokojnie. To są obraźliwe słowa, nie chcę ich słyszeć.